Oto świat zakażony wirusem, który błyskawicznie postarza ludzi. Gdzieś jest antidotum, ale jak je zdobyć? W poniedziałek Syndrom. Tu, gdzie dzisiaj rozwija się wielki ośrodek przemysłowy, przez niemal 3 miliardy lat rozciągały się dziewicze tereny. Również w poniedziałek życie na krawędzi, pod powierzchnią. Dym z krematorium towarzyszył codziennej pracy więźniów z Sonderkommando. Poznaj ich tragiczną historię. We wtorek Szara strefa z Harveyem Keitelem. A w środę Tim Robbins w filmie Braci Coen, okrutnie wykorzystany przez zimnych biznesmenów. Współczuje mu tylko Jennifer Jason Leigh, Hudsucker Proxy. W drugiej serii przez 24 godziny, w czwartkowy wieczór seriali, kolejną dramatyczną decyzję podejmie Kiefer Sutherland. W czwartek także u przyjaciół wielkie zamieszanie. Trwają przygotowania do przełomowych wydarzeń w ich życiu. W piątek Amandla, rewolucja na cztery głosy. Nagrodzony na festiwalu w Sundance dokument o sile muzyki walczącej z apartheidem. Idealna amerykańska rodzina rozpadnie się, gdy żona pozna tajemnicę męża. Dennis Quaid i Julianne Moore w sobotę znajdą się daleko od nieba. W niedzielę przeciwko złodziejom oraz Johnowi Malkovichowi stanie agent specjalny Rowan Atkinson, zwany Johnnym Englishem. Czy pomimo jego tajnej misji Brytyjczycy utrzymają koronę?
Kibicujesz piłce nożnej? Chcesz oglądać mecze na stadionie? Rezerwuj bilety na dowolne mecze pierwszej Ligi Polskiej w rundzie jesiennej. Dzwoń pod warszawski numer telefonu 57 40 701 w każdy poniedziałek w godzinach od 10 do 22. Szczegóły w serwisach informacyjnych. Polska Liga, tylko z Canal Plus.